Cześć, dzisiaj nagrywamy Hamster Simulator i no możemy zaczynać, ale aha, to za Robuxy. No to możemy zaczynać, więc okej, wciskam play. No i okej, budzę się tutaj. O, baby! What? A, za Robuxy, okej. I zostawcie łapkę w górę, proszę Was. Jeśli Wam się spodoba, zostawcie łapkę do góry i zaczynamy. No to... O, ja chcę na te autka, bo fajne są. Nie da się, szkoda. I tutaj. Okej, pójdę. Dobra, pójdę sobie. O, co to jest za chomiczki? Spider-Man i dwa coś. Ktoś tam, bo ja nie wiem, no, ja nie oglądam takich rzeczy. Domek dla lalek, idę tam. Muszę zobaczyć, jak tam jest. I no okej, no to idziemy, idziemy. Idę, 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 idę. Ale już jest... Co tu jest za bałagan? Boże, idę na łóżko. Na łóżko. No nie, dobra, idę, bye. Bo tu bałagan jest. O, mogę na łóżko? No dobra, wchodzę, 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 wchodzę. O, prawie spadłam. Misiu! Monetka! Okej, no to fajnie. I mam jedną monetkę. No i no okej. No i ja chcę na akwarium, ale chyba się nie da. No szkoda, szkoda, szkoda. No okej, no to tu nam do monetki. Dobra, idę tu. O, łazieneczka, mam fajny pomysł. Ciekawe, czy się tam da wejść. Bo jeśli nie, tego nie uda mi się zrobić. No okej.
No dobra. Co tu? Kaczusia! I monetka! Łajaja, już, już, już. Dobra, mam monetkę, więc idę do mojego planu. Nie da się! Łe. O, mam trzy monetki. Okej. No dobra, idę, idę. No dobra, tutaj. O! A, B, C, D. A, B, C, A, B, C, A, B, C, D, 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 D. O, piłeczka, uratuje cię. Idź. Co, ja jestem w telewizji? Wow, ja muszę to pooglądać. Co jest w tej szkole? Co? W szkole ktoś... Dobra, okej. O Boże. No dobra. Co to jest? No okej. No to idę. No dobra. Co tutaj jest? Ej, dajcie mi wyjść. Dajcie mi wyjść. O dobra, wyszłam. Uj, nie dałam rady, a tą monetka, jak tam wyjść? Okej. No dobra, no to wchodzimy. Nie da się wejść! Jak to w ogóle wejść? Bo ja nie wiem. Okej. Idę za chomiczkiem. Co tutaj chomik? Tu jest. Halo, gdzie ty jesteś? A, tu końcu się okupuje, ale... O! Aha! Okej. No to idę. No dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. No dobra, wchodzę, wchodzę. Co? To jest kryjówa fajna. No dobra, wchodzę na papier dalej to tutaj. Okej. Na to skakuję.
Dobra. Pa, pa!